Mi udało się ewakuować i jestem teraz w bezpiecznej odległości, daleko od pożaru. Natomiast sytuacja tam rozwijała się bardzo szybko i bardzo dynamicznie. Pożar rozpoczął się około godziny 10 w niedzielę wieczorem. Ja akurat o tej godzinie już spałem. O pożarze dowiedziałem się od kolegi, który mnie obudził około godziny 1 w nocy, informując, że wkoło płoną lasy i aby się przygotowywać, ponieważ bardzo prawdopodobne, że będziemy musieli ten teren opuścić. Więc no, zacząłem pakować swoje rzeczy. Obserwowałem też to, co się dzieje wokoło. Było widać właściwie dookoła naszej posiadłości łunę pożarów i widać było, że tych pożarów jest kilka. I praktycznie one były prawie że dookoła nas w odległości około 5 mil. Około godziny 3 w nocy straż pożarna poinformowała nas, że należy się ewakuować, że ogień się zbliża. Zresztą my to sami też widzieliśmy. Więc niezwłocznie po prostu się wyruszyliśmy stamtąd. Tych dróg wyjazdowych akurat z tego miejsca nie było zbyt wiele, bo to jest taki teren górzysty, ale przejeżdżając, trzeba było też przejechać przez teren, który był, do którego zbliżał się ogień. Na poboczu widziałem płonące domy, one płonęły jak pochodnia, całe domy. Straż pożarna stała i była bezradna. Głównie tak, że się koncentrowano na ratowaniu ludzi. W niektórych miejscach ogień aż dochodził do asfaltu, po którym jechaliśmy, więc gdybyśmy się ewakuowali 15 minut później, prawdopodobnie musielibyśmy przejeżdżać przez płonącą drogę, co nigdy nie jest bezpieczne, ponieważ bardzo często w takich miejscach drzewa się zwalają na drogę i blokują przejazd, co no jest dosyć dramatyczne. Z tego co wiem, niektóre osoby były ewakuowane helikopterami. Nam się jednak udało bezpiecznie wyjechać z tamtego miejsca. Tam, no, dlaczego ten pożar tak szybko się rozprzestrzeniał? No, ja może tu muszę opowiedzieć o specyfice Kalifornii. Ona jest no, bardzo suchym miejscem. Tam od kilku miesięcy nie padał deszcz, więc łąki wyglądają jak stóg siana. To jest takie dwumetrowe trawy, które wyschły i są całkowicie żółte.
A las wygląda tak, że on jest tam dosyć wysoki, ma około 10-15 metrów i tam na wysokość około 4-5 metrów jest zarośnięty różnego rodzaju krzakami, które o tej porze roku, przez większość roku, są niesamowicie suche i ten las praktycznie wygląda jak ułożone ognisko do rozpalenia. Więc wystarczy tylko iskra, aby no, ogień bardzo szybko się tam rozprzestrzenił. Do tego akurat tam w tą niedzielę był wiatr silniejszy niż zwykle, co spowodowało, że ten ogień bardzo szybko się przenosił z miejsca na miejsce. Gdzieś nawet słyszałem, że taki ogień potrafi szybciej się przenosić niż biegnący człowiek, co powoduje, że no, olbrzymie straty są spowodowane. Pomimo no, tak szybkiego rozprzestrzeniania się tego ognia, nie miałem uczucia, że panuje tam panika. Kalifornijska straż jest przygotowana na tego typu wydarzenia. Praktycznie od samego początku była informacja o schroniskach, do których możemy się udać i tam bezpiecznie jakoś spędzić noc. Straży pożarnej także było bardzo dużo, aczkolwiek no to jest też olbrzymi obszar i oni nie byli w stanie tego pożaru gasić, tam się koncentrowali głównie na ratowaniu ludzi. Jedyna rzecz, która mnie zaskoczyła, to to, że na mój telefon komórkowy dostałem powiadomienia o tym, że w okolicy jest jakiekolwiek niebezpieczeństwo i <laughs> być może gdyby kolega w nocy nie wyszedł i nie zobaczył łuny, być może no, ten pożar by mnie zaskoczył. Z tego co wiem, akurat to miejsce, gdzie mieszkałem, ono nie spłonęło, więc byłem bezpieczny, ale wiele osób z tych, które zginęły, a zginęło w tej chwili chyba około 17 albo 18 osób, one właśnie zginęły w ten sposób, że no, spały w łóżku, bo to była noc z niedzieli na poniedziałek i no, nikt ich nie zaalarmował na czas. Lub też to były osoby z różnego rodzaju upośledzeniami ruchowymi i nie mogły się stamtąd wydostać. Więc jest to jeden z większych pożarów, jakie miały miejsce w Kalifornii i jeden ze straszniejszych. Ja nigdy wcześniej takiego żywiołu nie widziałem i on mnie tutaj całkowicie zaskoczył.
Nigdy, nigdy nie byłem w takiej sytuacji. No, jak powiedziałem, Straż Kalifornijska jest przyzwyczajona do tego typu sytuacji, bo ze statystyk, jak ja słyszałem, to około 300 pożarów zdarza się tutaj w tym stanie w ciągu miesiąca. Większość jest gaszona, aczkolwiek w tej sytuacji, w tym przypadku te pożary rozprzestrzeniały się tak szybko, ponieważ właśnie był ten wiatr, bardzo korzystne warunki. Październik jest akurat też najbardziej suchym miesiącem tutaj w ciągu roku, więc do tego po prostu się to wszystko razem nałożyło. W tej chwili tam cały czas jeszcze te pożary nie są opanowane i one tam płoną. Nad miejscem unosi się dym. Ten dym też wraz z wiatrem się rozprzestrzenia. Ja teraz jestem jakieś 80 mil od tych pożarów, to jest jakieś 130 kilometrów i tutaj do nas dociera dym z tamtego rejonu. Więc to jest tak jakby na polskie realia sobie to przełożyć, to jest tak jakby całe województwo, jedno województwo w Polsce było pokryte dymem. To jest po prostu no, niewyobrażalne całkowicie. Ten dym tutaj, ludzie twierdzą, że jest toksyczny. Zalecane jest to, aby no, nie przebywać za dużo na zewnątrz, także aby zamykać okna, czy ustawiać klimatyzację w samochodach na obiegu zamkniętym. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o takie najważniejsze rzeczy dotyczące tego pożaru.